Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Zapraszam Was na kolejne czytanie. To nowe czytanie na nowy, nadchodzący tydzień miesiąca czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pochylimy się tutaj, słuchajcie, nad wydarzeniami, które będą miały miejsce w okresie od dziewiątego do piętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego. Moi drodzy, hmm, w ciągu tego tygodnia zajdzie wiele ciekawych wydarzeń na niebie, a przede wszystkim takie ważne wydarzenie dotyczące Jowisza. Jowisz wkroczy do znaku Raka. Saturna już mamy cały czas w znaku Barana i słuchajcie, tutaj Saturn z Jowiszem bardzo dobrze się czują, robiąc rewolucję. Słuchajcie, nowy tydzień to nowe możliwości, nowe nadzieje, nowe szanse, ale również i nowe zagrożenia, nowe jakieś nie zawsze sympatyczne niespodzianki losu. I można by powiedzieć, stare odchodzi, nowe przychodzi z nowym tygodniem. I tak właśnie się tutaj zadziewa przy okazji tych układów astrologicznych. Stare odchodzi, nowe przychodzi. Właśnie Jowisz po to wkracza do znaku Raka w poniedziałek dziewiątego czerwca, żeby stare mogło na dobre odejść, a nowe przyjść, a wspomagał go o tym, oczywiście w tym będzie Saturn, ten nasz trochę, wiecie, stary taki, no trochę upierdliwy dziadek, tak, <laughs> ale on jest bardzo potrzebny, ten Saturn. Moi drodzy, Saturn w znaku Barana cały czas podkręca energię. Cały czas pokazuje nam, że e, trzeba wyjść, trzeba wyjść z pewnych sytuacji, trzeba wyjść z pewnych układów osobistych, zawodowych, myślowych, emocjonalnych, rodzinnych, wszelakich, słuchajcie.
Zachęca nas, a w zasadzie nawet nie zachęca, a momentami wręcz zmusza, bo Saturn, który jest w znaku ognistym, wcale nie jest dyplomatyczny, nie wprowadza tak łagodnie i przyjemnie zmian, jak wprowadzał je przy okazji pobytu w znaku ryb. Więc moi drodzy, tutaj te zmiany to już takie są bardziej, wiecie, na siłę, mogą przypominać czasami właśnie wyrzucanie nas z gniazda, tak jak właśnie ptaki wyrzucają swoje potomstwo z gniazda po to, ażeby nauczyło się latać i opuściło gniazdo, żeby rozpoczęło swoje życie, bo taka już jest jego rola, taki już jest czas, więc właśnie Saturn tak się tutaj zachowuje, dosłownie jak ten, słuchajcie, rodzic ptasi, który wyrzuca piskle z gniazda. No już nie piskle, tak, bo to już są wtedy podlotki, więc one się już uczą, prawda, latać. No i tak, taką właśnie mamy, słuchajcie, tutaj energetykę, więc tak się zachowuje Saturn. A co robi Jowisz? A no Jowisz, słuchajcie, będąc w znaku Raka, przygotowywuje nas na pewne rzeczy emocjonalnie, troszkę może i nawet mąci nam w emocjach. Słuchajcie, przy okazji właśnie Jowisza w znaku Raka należy się spodziewać właśnie zmian. Zmian w emocjach, zmian w nastawieniu. Nagle może się okazać, że pewne rzeczy kończą się z godziny na godzinę, z dnia na dzień, kończą się jakieś układy, znajomości, moi drodzy, a to też jest, słuchajcie, ten czas, ten tydzień będzie również taką próbą lojalności. Więc tam, gdzie ktoś był wobec Was lojalny lub nie, to będzie to naprawdę wychodziło na światło dzienne, a więc zakończenie pewnych rzeczy. Rak ma problemy z odpuszczeniem emocji i większość z nas ma po prostu problemy z odpuszczeniem emocji albo trzyma przy, przy sobie emocje albo jakieś rzeczy, jakieś sprawy z powodów emocjonalnych. Więc właśnie, a z powodów emocjonalnych nie można zatrzymywać dziecka w gnieździe, tak? Więc tutaj Saturn przychodzi z pomocą. Rak, rak, słuchajcie, i Jowisz właśnie zakańczają pewne sprawy emocjonalnie. Wypychani jesteśmy do przodu. Niektóre osoby właśnie w tym tygodniu mogą się przekonać, kto gdzie był właśnie w stosunku do Was lojalny lub nie. To jest próba lojalności ten tydzień. To jest też czas, słuchajcie, gdzie możecie się spodziewać jakichś deklaracji, zmian, możecie się tutaj spodziewać zmiany nawet takich preferencji. Nagle się może okazać, że wasz partner czy partnerka oświadcza, że on ma na przykład innego rodzaju preferencje dotyczące relacji, tak, że na przykład tak naprawdę jakiś pan może oświadczyć jakiejś pani, że tak naprawdę to jednak woli być w związku homo, to nie są jego preferencje, tak, zawsze to ukrywał. Kobiety też mogą tego typu, słuchajcie, oświadczenia nagle gdzieś tam składać. Dzieci mogą swoim rodzicom składać tego typu oświadczenia, informacje. Więc tu poważne, słuchajcie, zmiany emocjonalne właśnie również w preferencjach, również właśnie w preferencjach dotyczących alkowy.
No i oczywiście, moi drodzy, możemy też się spodziewać jeszcze takich sytuacji, jak jakieś zmiany preferencji, no na przykład wyznaniowych. Więc tutaj ktoś nagle może stwierdzić, że jemu już nie pasuje udział w takiej, a nie innej grupie jakiejś religijnej, tak, ta, ta religia mu nie pasuje, to mu nie pasuje, tamto mu nie pasuje, ogłasza, oświadcza. To jest też, słuchajcie, tydzień właśnie, w którym jeśli chodzi o kwestię taką masową, to możemy się nawet spodziewać takich wystąpień, jakichś ruchów, słuchajcie, religijnych, tak? Więc możemy się nawet jakichś takich manifestacji spodziewać, więc tutaj, gdzie są jakieś starcia, nawet i takie właśnie siłowe, dotyczące przekonań, moi drodzy, na tle właśnie takim wyznaniowym, duchowym, no to tu możemy się właśnie spodziewać jakiegoś zaostrzenia, jakichś takich właśnie wystąpień, albo nawet pierwszy raz w życiu nagle się tak może okazać, że tu ludzie gdzieś tam razem funkcjonujący w takim, a nie innym miejscu, w takiej, a nie innej jakiejś e, okolicznościach, tak, w, w takiej na przykład, nie wiem, miejscowości, czy nawet na jednej jakiejś tam dzielnicy, czy nawet w jednym domu, a posiadający odrębne, e, odrębne preferencje, no nagle może się tutaj okazać, że już przestają tacy być troszeczkę wobec siebie lojalni i mogą się tam pewnego rodzaju konflikty rodzić. No i wtedy właśnie ludzie widzą, tak? Wtedy ludzie widzą nagą prawdę. No i czasami może nie trzeba udawać już później, że no faktycznie po co, po co tu udawać? No to, to, to może po prostu czas właśnie na oddzielne zamieszkanie, tak? Tego typu właśnie historie, więc możemy się ich spodziewać, słuchajcie, również na poziomie tutaj takim naszym prywatnym, domowym, ale również i na poziomie takim społecznym, czy nawet ogólnonarodowym, więc czekajcie, słuchajcie różnych informacji, różnych ogłoszeń, dzienników. No tutaj też, słuchajcie, mogą się pojawić jakieś wystąpienia osób, które będą nagle głosiły jakieś prawdy objawione, dotyczące właśnie świata duchowego, dotyczące jakichś na przykład dogmatów religijnych, więc proszę się tego spodziewać. I słuchajcie, tydzień będzie takim okresem spokojnym dla tych przede wszystkim, którzy nauczyli się obserwować zachodzące zmiany, zachodzące procesy i wyciągać wnioski. I ci będą po prostu gotowi, będą spokojnie pewne rzeczy przyjmowali. Najważniejsze jest, moi drodzy, nie dawać się za bardzo wkręcać emocjonalnie, bo to też jest tydzień bardzo dużych zmian. Tak jak powiedziałam, stare odchodzi, nowe przychodzi. Bardzo dużych zmian, na przykład jeśli chodzi o miejsce zatrudnienia pracowników, jakieś urzędy, tak? Więc dosłownie to jest tak, jakby przychodziła tutaj nowa miotła i na nowo zamiatała. No i oczywiście sytuacja polityczna w wielu krajach tak wygląda, bo nie tylko u nas były wybory, ale jeszcze w innych krajach, więc prześledźcie sobie, zobaczcie, gdzie właśnie mniej więcej w tym samym czasie były wybory i zobaczycie, no przychodzą właśnie zmiany, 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 więc stare odchodzi, nowe przychodzi. Jakie to będzie nowe, no to wszyscy zobaczymy. Moi drodzy kochani, zachęcam Was do tego, żebyście dalej zostali przy czytaniu kart dla każdego poszczególnego znaku. To tyle, moi drodzy, na temat astrologii. Co do Jowisza i co do Barana, e, przepraszam, co do Saturna w znaku Barana, to nagram takie osobne filmiki, ale to jeszcze chwilkę potrzebuję czasu, e, bo troszkę się rozkręcam, tak? Dochodzę do siebie tutaj po takiej przerwie, jeśli chodzi właśnie o nagrywanie. No i musicie dać mi troszkę czasu, dać mi tą szansę, żeby się właśnie rozkręcić, rozruszać i przygotuję dla Was takie bardzo ciekawe, słuchajcie, podcasty właśnie dotyczące Saturna w znaku Barana i oczywiście również Jowisza w znaku Raka. Drodzy moi, pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne. Ono może, ale nie musi tutaj z Wami rezonować. Zarówno czytanie, jeśli chodzi o samą astrologię, to co tutaj Wam przedstawiłam, te pewne aspekty, jak i również jeśli chodzi o czytanie z kart, bo zresztą zaraz Was wszystkich tutaj zaproszę na czytanie kart. Każdy poszczególny znak będzie miał dla siebie rozkład. Więc moi drodzy, pamiętajcie, że właśnie to jest czytanie ogólne i ono nie musi rezonować z Wami, nie musi też rezonować z osobami, którymi jesteście, pamiętajcie, zainteresowani. Moi drodzy, pamiętajcie, że żadnych ważnych życiowych decyzji nie podejmujemy pod wpływem czytań ogólnych, czy to są czytania dla Was, czy dla osób, którymi jesteście zainteresowani. Pamiętajcie, drodzy moi, że jeśli potrzebujecie wsparcia, bo macie do podjęcia ważne życiowe decyzje, a w tym tygodniu pewnie ich będzie bardzo dużo, to warto wtedy korzystać z czytań indywidualnych. Jeśli podobają Wam się moje czytania i potrzebujecie czytania indywidualnego, to serdecznie zapraszam do kontaktu. Wszystkie informacje, moi drodzy, jak się ze mną skontaktować, znajdziecie na dole w opisie filmiku. WhatsApp, Messenger, również tutaj na dole ekranu wyświetla Wam się numer telefonu, pod który też jest podpięta aplikacja WhatsApp. Moi drodzy, również na dole w opisie linkuję Wam bardzo fajne czytanie Archetypy Matki, Rana Matki w Tobie. Zapoznajcie się, kochani moi, z tym czytaniem. Ono było opublikowane dwudziestego szóstego maja z okazji Dnia Matki na moim kanale. Również zachęcam Was do zapoznania się z czytaniem Anielski Przekaz Wiosna dwa tysiące dwudziesty piąty, moi drodzy. Te czytania wszystkie ze sobą się łączą, wszystkie coś tam mają ciekawego komuś do powiedzenia, do przekazania. Są to czytania dosyć głęboko psychologiczne, moi drodzy, i też no, raczej moje czytania, te nawet tygodniowe, to takie są, moi drodzy, więc tutaj nie znajdziecie żadnych głodnych kawałków na temat bruneta wieczorową porą. E, zatem zachęcam tych wszystkich, którzy chcieliby czegoś troszeczkę innego posłuchać na czytaniach tygodniowych, również miesięcznych i też na takich czytaniach specjalnych.
Wszystko, co uważam, jest godne Waszej uwagi, moi drodzy, to linkuję na dole w opisie. Bardzo Was proszę, rozwińcie sobie ten opis, naciśnijcie więcej, tak, i zobaczcie, co tam dla Was linkuję, do czego Was zachęcam. No i oczywiście cały czas zachęcam do zapoznania się z horoskopem chińskim, moi drodzy, dla każdego znaku zodiaku. No, horoskop chiński dużo tam też przekazuje właśnie informacji dotyczących zmian w tym roku, bo to jest rok naprawdę wyjątkowy. W trakcie tych różnych lat, które już tutaj z Wami spędziłam, różnych dynamicznych, to ten jest jeszcze inaczej dynamiczny, <laughs> słuchajcie. No ale to tak jest. Nikt nam nie powiedział, że będzie łatwo. Wcieliliśmy się w takim okresie, w takim czasie, moi drodzy. No i tak funkcjonujemy. Życzę wszystkiego dobrego, kochani, miłego dalszego słuchania. Zapraszam Was w tej chwili na czytania dla każdych poszczególnych znaków zodiaku. I wspaniałego tygodnia, kochani. Do usłyszenia dalej. Witam Was bardzo serdecznie, moje drogie raki. Teraz dla Was wyłożę karty, to Milenka się tutaj, słuchajcie, przemieszcza. Milenka to zodiakalny bliźniak. <laughs> Urodziła się w, w, właśnie w czasie, kiedy słońce było w znaku bliźniąt. No więc Milenka opuściła tutaj teraz mój blat roboczy. Słuchajcie, drodzy moi, wyłożymy teraz dla Was kartę na okres od dziewiątego do piętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego, na ten nowy, nadchodzący tydzień. Moje drogie raki, słońce jest w znaku bliźniąt, więc bardzo Was osłabia energetycznie. Możecie się czuć dziwnie. Jeszcze na dodatek Jowisz wkroczył właśnie, e, wkroczy tutaj dziewiątego, bo ja czytanie przygotowywuję troszkę wcześniej, tak? Macie je już opublikowane w piątek, e, w weekend e, przed nadchodzącym tygodniem. I moi drodzy, właśnie Jowisz tutaj w znaku raka, słońce w znaku bliźniąt, osłabienie energetyczne, uwaga na wybuchy emocji, moje drogie raki, uwaga na takie osłabienie takiej inwencji, bym powiedziała, intelektualnej i wytrzymałości nerwowej i emocjonalnej, moje drogie raki. Poprosimy karty dla rezonujących ze mną raków na nowy, nadchodzący tydzień, dziewiątego piętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego. Rezonujące ze mną raki. <clears throat> Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Moje drogie raki, a pod spodem talii macie kartę dwójki mieczy. Wiecie co, w ogóle bardzo mieczowo, <laughs> bardzo mieczowo jest od samego początku, odkąd tam wykładałam, słuchajcie, karty, dla znaków Was poprzedzających, to jest bardzo mieczowo w tym tygodniu, czyli intelekt, rozum i takie cięcie, ale też trzeba uważać właśnie na myśli i emocje. Poprosimy karty uzupełniające, dointerpretowywujące dla rezonujących ze mną raków dziewiątego piętnastego czerwca. Tu na pewno odnajdą się właśnie takie raki, słuchajcie, które no, będą dużo myślały, dużo się zastanawiały. Może jesteście w jakiejś patowej sytuacji, zaraz zobaczymy. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Pod spodem talii, moi drodzy, mamy kartę zamyślonego. No właśnie, zamyślony, czyli podejmowanie decyzji. Widzicie? Więc na pewno tu się odnajdą takie raki, które mają wrażenie, że być może są w jakiejś troszeczkę nawet patowej sytuacji. Trzeba będzie się do czegoś odnieść, moi drodzy. Trzeba będzie podjąć jakieś decyzje w prawo lub w lewo. Może taką szkołę, może taką pracę, może taka droga rozwoju, więc tutaj, słuchajcie, drogi, tak? Decyzje i drogi. No, zamyślony też właśnie podejmuje decyzję, ale jeszcze nie ma działania i w dwójce mieczy też, no, jakaś jest decyzja, nie ma działania jeszcze do końca. No ale uwaga, słuchajcie, też na jakieś ewentualne plotki, bo tutaj też mogą raki podejmować jakieś decyzje w związku z jakimiś plotkami, a więc uważajcie, bo dwójka mieczy też pokazuje na pewnego rodzaju manipulacje emocjonalne. No właśnie, księżyc mamy tutaj i duchowny. Arkan Wielki, sprawy ważne, przeznaczeniowe, raki, gdzie macie księżyc? Ło, ale miecze. Mieczowo, gdzie wy macie księżyc? <clears throat> Dobra, proszę, abyście sprawdzili, gdzie, w którym domu horoskopu urodzeniowego macie księżyc i w jakim znaku. Oczywiście też jest to energia tutaj znaku ryb, więc może macie coś wspólnego z rybami, może macie jakieś planety urodzeniowe w znaku ryb, moi drodzy, ważne też, co macie tutaj w domu dwunastym, jeżeli ktoś ma coś w domu dwunastym, bądź, bądź jakieś osoby z wami powiązane z dwunastym domem, tak, bo tutaj ryby mamy dwunasty. No i jeszcze też, moi drodzy, no mimo wszystko wasz znak, wasz. Co tam się dzieje w tym domu raka, dobra? Co tam macie, jakie planety i ewentualnie też w którym domu on się znajduje. Raki, moje drogie, księżyc i karta duchownego, słuchajcie, a tu mamy pod spodem dwójkę mieczy. No, ciekawy tydzień. Pamiętajcie, że to jest arkan wielki, sprawy ważne i przeznaczeniowe. Słuchajcie, drodzy moi, e, duchowny pokazuje nam właśnie na uporządkowanie emocji, uporządkowanie spraw. Jest to tydzień, w którym po prostu będziecie trochę błądzić przez takie odmęty własnej podświadomości, jakieś lęki, może jakieś strachy, jakiś labirynt, słuchajcie, a to przekonań, a to ograniczeń, a to jakiegoś wstydu, a to jakiegoś takiego poczucia, wiecie, dziwnego jakiegoś przewrażliwienia. Niektórzy z Was mogą mieć tutaj jakieś właśnie dziwne odczucia takiego jakiegoś ni to mistycyzmu, ni to jakiejś tajemniczości, ni to czegoś takiego.
No ale no to jest na pewno potrzebne, tylko że warto, moi drodzy, żebyście to uporządkowali, żebyście te pewne rzeczy tutaj gdzieś tam naz- nazwali po imieniu. No i od pewnych rzeczy też się po prostu odcięli, bo tu na pewno są też takie raki, które właśnie za bardzo gdzieś się zatopiły, za bardzo weszły w jakieś emocje, za bardzo gdzieś w jakąś podświadomość, za bardzo gdzieś takie, takie, takie wszystko to jest, słuchajcie, niewyraźne, takie zmącone, takie nieszczególne, tak? Więc księżyc to niefajne, słuchajcie, takie trudne energie, ale duchowny mówi konieczność zamknięcia tego, uporządkowania. Być może dla niektórych raków będzie konieczność tutaj zrobienia sobie takiego rachunku sumienia. Co to jest, na co to jest, dlaczego się znalazłem, czy znalazłam w takiej, a nie innej sytuacji, czy no tutaj właśnie ponoszę jakąś odpowiedzialność sam emocjonalnie za to, czy nie, czy inni ludzie. No zazwyczaj to my mówimy, że inni ludzie są nam winni, a tak naprawdę to myśmy dopuścili też do pewnych historii, do pewnych sytuacji, dlatego oni później po prostu tak, a nie inaczej zrobili, tak, a nie inaczej się zachowali. Słuchajcie, zamykanie też jakichś bardzo specyficznych spraw urzędowo-prawnych tutaj widzę, związanych z tym księżycem. Zamykanie i porządkowanie tego, porządkowanie pewnych tajemnic, słuchajcie, no rodzinnych to na pewno, ale też, tak jak mówię, urzędowych, jakichś prawnych, takich właśnie spraw, tematów. Coś się tutaj zamyka, coś się domyka. Są jakieś raki, które właśnie dwójka mieczy tutaj zamyślony, może będziecie podejmowały jakieś decyzje dotyczące właśnie konieczności odwiedzenia takiej instytucji jak na przykład, nie wiem, policja czy prokuratura, po to, żeby pewne sprawy tam gdzieś wyjaśnić, coś złożyć, jakieś, nie wiem, zawiadomienia, właśnie pewne wyjaśnienia, żeby sytuację uporządkować raz na zawsze. Tutaj widzę, moi drodzy, dokonywanie rozliczeń ze starym stylem, trybem życia, z jakimiś osobami, z którymi byliście w relacji, rozliczenia duchowe, emocjonalne, ale również i, słuchajcie, rozliczenia jakieś finansowe. I w związku z tymi rozliczeniami mogą tu być jakieś specyficzne historie, specyficzne te sytuacje. Trójka mieczy, moi drodzy, oraz karta Hope Nadziei to są, słuchajcie, szanse w tym tygodniu. No skoro karta Hope Nadziei pokazuje nam na szansę, czyli macie nadzieję na szansę, a nadzieje zostaną spełnione. Moi drodzy, karta Trójki Mieczy i karta Hope Nadziei mówi o tym, że mm, pewnego rodzaju, może trochę nieprzyjemne wydarzenie, taka sytuacja, w której możecie zostać niefajnie ocenieni, niefajnie odebrani, czy to przez osobę z rodziny, czy to przez osobę Wam bliską emocjonalnie, osobiście, czy to przez osobę w pracy, ta trójka mieczy, więc to pewnego rodzaju, słuchajcie, dziwne rozczarowanie, niewłaściwa ocena i bardzo przykre samopoczucie z tego tytułu wyzwoli w Was inspirującą wręcz energię, tak? Czyli powstaniecie z kolan, powiecie, o nie, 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 ja sobie więcej na tego typu historię, na tego typu sytuację nie pozwolę.
Ktoś już może tak się w stosunku do Was zachować, moi drodzy. Ktoś tak Was może naprawdę rozczarować, że karta Hope, nadziei mówi o tym, że Wy tak czy inaczej właśnie podejmujecie rzeczowe decyzje i tak naprawdę to już przestajecie się kierować emocjami, przestajecie się kierować tym rozżaleniem, przestajecie się też niektórzy kierować tutaj e, takim poczuciem bycia troszeczkę ofiarą w pewnych energiach, w pewnych sytuacjach, tylko kierujecie się, słuchajcie, zdrowym rozsądkiem, zdrowym rozsądkiem, jeszcze raz powtórzę, zdrowy rozsądek, szare komórki. Drodzy moi, to właśnie, to wydarzenie, ta jakaś sytuacja e, wyzwoli w Was, tak jak powiedziałam, wielki potencjał e, do wprowadzenia zmian. I Wy w końcu tak się poczujecie, jakbyście dostali kubeł zimnej wody na głowę i mm, z dokładną, chirurgiczną wręcz precyzją e, załatwicie jakieś sprawy, załatwicie jakieś tematy, tak? Również osobiste, emocjonalne, zawodowe, wszelakie, moi drodzy, wszelakie. Coś tutaj będzie właśnie dla Was inspiracją, nawet właśnie tak jak powiedziałam, czyjeś zachowanie niefajne, nie, nie, niesympatyczne, tak? Nieeleganckie, no właśnie, i dwójka mieczy, zastanawiam się, co z tym fantem zrobić, czy być bardziej zachowawczym, czy może radykalnym. To tutaj jednak widzę, że będzie zachowanie radykalne, ale no takie ze zdrowym rozsądkiem, tak? To już nie, nie za wiele Was będzie bolało, tak muszę to y, tutaj Wam y, zreferować. Dwójka buław, drodzy moi, oraz karta złodzieja to są zagrożenia w tym tygodniu. No właśnie, uważamy na złodzieja. <laughs> Uważamy, słuchajcie, na złodzieja czasu, na złodzieja energii, tak? No bo złodziej to jest złodziej. Uważamy na wszelkiego rodzaju właśnie wampiry energetyczne. O tym mówi dwójka buław. Wręcz możecie się tutaj z kimś spierać. Możecie z kimś staczać taki bój, taką walkę, tak? Bez mała, naprawdę. Są osoby, które zajmują się na przykład ezoteryką, które się zajmują, słuchajcie, tego typu sytuacjami, energiami. No i tutaj naprawdę uważajcie, żeby ktoś nie próbował Wam energetycznie dokuczyć, moi drodzy. Tak, ta dwójka buław właśnie o tym mówi. Ktoś będzie próbował Wam dokuczyć energetycznie, ktoś będzie Was próbował właśnie okradać w specyficzny sposób z energii. No, jeżeli tutaj właśnie mamy jakieś, prawda, księżyc, mamy te sprawy, mamy to rozczarowanie. To nawet właśnie rozczarowanie, które przeżywacie w stosunku do jakiejś osoby, to też jest też, słuchajcie, właśnie kradzież energetyczna, emocjonalna. Uważamy na jakieś właśnie spory, uważamy na kłótnie, uważamy właśnie na dziwne zbiegi okoliczności. Wyjdą na światło dzienne jakieś sprawy, które ukrywa złodziej. Więc y, jeśli ktoś Was okradł, moi drodzy, no to dwójka buław pokazuje właśnie na to, że to wyjdzie na światło dzienne. Jeżeli ktoś Was oszukał, jeśli chodzi o kwestie relacji, y, czy spraw zawodowych, czy spraw finansowych, to to wychodzi, słuchajcie, tutaj na światło dzienne, tak? Co kto przed Wami ukrył, to wychodzi to na światło dzienne. Uwaga, moje drogie raki, jeżeli Wy żeście coś tutaj ukrywały, To to też wyjdzie na światło dzienne. Dwójka buław też pokazuje, słuchajcie, na pewnego rodzaju jakieś historie w zaciszu domowym się zabywa-, odbywające, typu na przykład właśnie jakieś ukryte randki i tak dalej, i tak dalej. Uważajcie na tak zwane ukradzione szczęście, bo albo właśnie ktoś Was będzie chciał w takie rzeczy wciągnąć, albo kogoś po prostu na tym, moi drodzy, nakryjecie. Stąd ta karta dwójki mieczy, że znajdziecie się w patowej sytuacji, ale zachowanie tej osoby, jeśli chodzi o sprawy osobiste, pozwoli Wam tutaj tak, a nie inaczej zadziałać i to będzie inspirujące. W sprawach zawodowych, finansowych, moi drodzy, właśnie rozliczenia z byłym pracodawcą, może z byłym partnerem, wspólnikiem, kimś takim, e, albo po prostu zamykanie jakiegoś jednego etapu finansowo-zawodowego w Waszym życiu. No bo właśnie wyjdą na światło dzienne jakieś sprawy związane z czyjąś nieszczerością, nieprawdziwością, nieprawidłowością. Może jakieś właśnie historie też tutaj były związane z tak zwanym balansowaniem na granicy prawa. Moi drodzy, i to wychodzi na światło dzienne, tak? Dwójka buław wręcz mówi o pewnych jakichś tam stratach z tego e, powodu. Czystka, moi drodzy, naprawdę wielka czystka widzę u raków. Stare odchodzi, nowe przychodzi. E, Moje drogie raki, dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie. Zapraszam Was na kolejne czytanie. Słyszymy się za tydzień, mam taką nadzieję, cichą, słuchajcie, i słodką. <laughs> A Was zapraszam na czytanie również miesięczne, które jest na kanale na miesiąc czerwiec. Podlinkuję Wam oczywiście, moi drodzy, je na dole w opisie. Miłego tygodnia i do usłyszenia, kochani. Pa, pa.